Debata, która elektryzuje. Pięciu kandydatów, pięć wizji Polski i jedno fundamentalne pytanie. Jaka powinna być rola prezydenta jako zwierzchnika sił zbrojnych? Hołownia, Senyszyn, Jakubiak, Woch, Bartoszewicz. To nie tylko dyskusja, to zderzenie idei, wartości i emocji. Posłuchaj i sam zdecyduj, komu powierzysz bezpieczeństwo Polski. Subskrybuj, bądź na bieżąco.
Szanowni Państwo, jako szósty na to pytanie odpowiada pan Marek Woch. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, Marek Woch, Bezpartyjni i Samorządowcy. Cieszę się, że mogłem się tutaj znaleźć, ale to też zasługa pana Krzysztofa Stanowskiego. Bardzo dziękuję, który upomniał się o demokrację, o praworządność w Końskich. Ja akurat przepraszam, że nie mogłem być w Końskich, bo byłem w Zamościu, byłem w Rzeszowie, byłem w Polańczyku i złapano mnie pod Rzeszowem, żebym przylatywał albo przyjechał. Proszę Państwa, bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, 31 marca zostałem zarejestrowany przez Państwową Komisję Wyborczą. 31 marca, nie dzisiaj, bo dzisiaj te czynności nie mogły być możliwe. Jeżeli chodzi o teraz bezpieczeństwo, zacznijmy od poważnej dyskusji o roli prezydenta w czasie wojny, bo my mówimy publicystycznie zwierzchnik, ale w momencie, kiedy byłaby wojna, czego ja w ogóle nie rozumiem, że politycy niektórzy za wszelką cenę, publicyści czy eksperci dążą do tej wojny. Ja przypominam, że od 2022 roku jest ustawa o obronie ojczyzny, to jest w ogóle jakiś chichot, a przepisy stanowią o wojnie. I teraz, proszę Państwa, otóż prezydent w czasie wojny, on tak naprawdę już niczym nie będzie zarządzał, bo szef sztabu generalnego Wojska Polskiego staje się naczelnym wodzem. I teraz nie będziemy mieli takich obrazków jak prezydent Ukrainy, że będzie jeździł po stolicach innych narodów, żeby zdobywać pieniądze na ten sprzęt, na to wojsko. Byśmy zdecydowali, kto ma zarządzać w czasie kryzysu wojny, czego ja nie życzę narodowi polskiemu.
I na to samo pytanie odpowiada pan Artur Bartoszewicz. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo serdecznie za zaproszenie. Drodzy Państwo, zwierzchnik Sił Zbrojnych ma zapewnić gotowość. Gotowość Armii Polskiej, społeczeństwa polskiego do obrony, do tego, żebyśmy mogli zmierzyć się ze wszystkimi przeciwnościami. Dziś mamy stan, w którym polska armia jest rozebrana. Rozebrana czynniki pierwsze. Nie mamy jednostki wojskowej gotowej do użycia. Stało się tak, dlatego że przez 30 lat partie polityczne obiecywały nam wzmocnienie bezpieczeństwa Rzeczpospolitej. I dzisiaj mamy tego efekt. Społeczeństwo zostało oszukane. Społeczeństwo jest bezradne, społeczeństwo jest bezbronne. Kto z was, drodzy Państwo, wie, gdzie może się schować w sytuacji, gdyby doszło do jakiegokolwiek nalotu? Gdzie jest miejsce ewakuacyjne? Gdzie są struktury obrony cywilnej? Gdzie jest zarządzanie sytuacjami kryzysowymi?
Frazesy wszyscy po kolei prezentują nam rozwiązania i to przez 30 lat. Gotowości w tym zakresie nie ma. Drodzy Państwo, zwierzchnik Sił Zbrojnych ma doprowadzić do siły gospodarki, która doprowadzi do tego, że będzie nas stać na rozwiązania, które są niezbędne. Ja chcę, żeby Polska miała lotniskowiec. Ja chcę, żeby w Polsce było 6 łodzi podwodnych. Ja chcę, żeby całe społeczeństwo było gotowe do przyjęcia ryzyka związanego z obroną.
Szanowni Państwo, przypomnę pytanie. Prezydent to zwierzchnik Sił Zbrojnych. W jaki sposób wykorzysta pani, pan wynikające z tej roli uprawnienia do zwiększenia bezpieczeństwa Polski w obliczu zagrożenia militarnego, które przed naszym krajem stoi? I teraz na to pytanie odpowiada pan Szymon Hołownia. Bardzo proszę.
Drodzy Państwo, dla mnie kwestia bezpieczeństwa to jest kwestia bardzo osobista. Moja żona właśnie teraz, kiedy mówię te słowa, jest w powietrzu, broniąc granic Rzeczpospolitej Polskiej. Kocham cię, Uleńko, i mam nadzieję, że dzisiaj bezpiecznie wrócisz do domu, do naszych dziewczynek i do mnie. Prezydent ma olbrzymie kompetencje, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. Prezydent powinien być stróżem nie tylko honoru polskiej armii i nie pozwolić, żeby nikt dzisiaj mówił, że polski żołnierz nie jest dobrze wyposażony, że musi sobie coś dokupywać, albo że polskie społeczeństwo jest bezbronne i gdyby ktoś nas napadł, to mamy wielki dramat. Nie jest bezbronne. Mamy wspaniałą polską armię, mamy wspaniałych polskich żołnierzy i rozkręcone procesy inwestycyjne, wojskowa specjalna strefa ekonomiczna w Niewiadowie, Polska Grupa Zbrojeniowa, która za mojej prezydentury stanie się 50. co najmniej przedsiębiorstwem zbrojeniowym na świecie. Będziemy 10. eksporterem uzbrojenia i technologii zbrojeniowych na świecie. To się musi stać. 50% pieniędzy inwestycyjnych, które mamy dziś na obronność, zainwestowane w Polsce, bo już dziś tworzymy zdolność produkcji prochu wielobazowego i nitrocelulozy, choćby w Azotach w Tarnowie. To już dzisiaj zmieniamy całą strukturę Polskiej Grupy Zbrojeniowej, żeby za tymi czasami, które dzisiaj są, nadążyła. Nie wiem, czy Polska potrzebuje dzisiaj lotniskowca, ale na pewno nie potrzebuje już więcej nikogo, kto będzie miał wątpliwości, czy Putin jest dobry, czy zły, bo tyranom i dyktatorom nie wolno podawać ręki, bo polski patriota i polski przywódca nigdy nie powinien tego robić.
A teraz na pytanie odpowie pani Joanna Senyszyn. Bardzo proszę.
Prezydent sprawuje zwierzchnictwo nad armią poprzez ministra obrony narodowej. Dlatego kluczowe jest dobre zrozumienie osób piastujących te dwa stanowiska. Ale oczywiście bezpieczeństwo to nie tylko kwestia obronności.
Nie będzie wojny, w związku z tym nie musimy się jej obawiać, nie musimy wydawać 5% PKB na zbrojenia, na wojsko. Wystarczy, jeżeli to będzie 3-3,5%, a ta różnica około 90 miliardów złotych rocznie będzie mogła być przeznaczona na inne aspekty bezpieczeństwa Polaków. Bezpieczeństwo zdrowotne, które w tej chwili jest bardzo zagrożone, bezpieczeństwo energetyczne, bezpieczeństwo przed drożyzną, bezpieczeństwo mieszkaniowe. Ale w dzisiejszych czasach bardzo ważna jest także dyplomacja. To niekoniecznie wojska wygrywają wojny, ale dyplomaci. I jest niezwykle istotne, aby również w tej dziedzinie i prezydent, i minister obrony narodowej mówili jednym wspólnym językiem. Polacy potrzebują także, była już o tym mowa, dobrej ustawy o obronie cywilnej. Wystąpiłabym z takim projektem, bo takiej ustawy teraz nie ma.
I czas stop. I tę rundę tematyczną zamyka pan Marek Jakubiak. Bardzo proszę.
Bardzo dziękuję. Najpierw odpowiem panu posłowi Grzegorzowi Braunowi. Otóż w tekturowym państwie Donalda Tuska tekturowy Rafał Trzaskowski, no jakby pasuje. Ten obrazek mi pasuje. To, że jego tutaj nie ma, to jest potwarz dla ludzi, milionów ludzi, którzy dzisiaj nas oglądają. Arogant postanowił, że dzisiaj jako przedstawiciel największej partii nie weźmie udziału w debacie, dlatego że nie weźmie. Bo pan, bo ja, bo tu wszyscy są niegodni pana Rafała Trzaskowskiego. Ale powiadam, zabiorę go zaraz, żeby pan nie musiał w tą twarz patrzeć. Ja rozumiem, że z tego wynika pańskie niezadowolenie. Proszę państwa, Zwierzchnik Sił Zbrojnych, prezydent Rzeczpospolitej, proszę państwa, ma małe kompetencje, trzeba powiedzieć. Konstytucja zabiera mu te kompetencje. To są bardziej sygnale, kompetencje, które oczywiście prezydent może podnieść swoją charyzmą, natomiast prawda jest taka, że minister obrony narodowej ma większe kompetencje, dlatego też musimy przystąpić do budowy nowej konstytucji. Musimy, jako prezydent obiecuję, że konstytuantę powołamy dosłownie w pierwszych 3 miesiącach i zaczniemy pracować nad nową konstytucją, gdzie właśnie prezydent będzie miał bezpośredni nadzór nad Ministerstwem Obrony Narodowej. Bo szkolenie, bo wojsko, bo proszę państwa dostęp do broni. Mamy tematów co najmniej kilkanaście, które prezydent musi ruszyć od razu. Tak więc, proszę państwa, bezpieczeństwo ponad wszystko.